Witajcie moi kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z zapełnianiem segregatorów z wyzwaniami celowymi i kosztami rocznymi. Tutaj mam już 1000 zł. Zaraz sobie tutaj czekać. 1, 2, 3, 5. To jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu jak zwykle wkładam 1000 zł. Jeszcze raz przeliczymy 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 i 1000. Dobrze. Tu mamy gotówkę. Pisak, pisak, pisak. No gdzie mam ten pisak? O, mam. Dobra. I zaczynamy. Tu mamy tak, subskrypcję. Dodajemy 20 zł za maj. Tu chyba sobie wezmę tak 20, to mamy 190. No i nie, musimy włożyć tak 20. Aha, dobra. Wkładamy dopłaty. No tu mam te dopłaty, bo jak ostatnio miałam za wodę chyba 200 zł, to mówię nie, sobie tutaj nazbieram. To mamy już 250. Wiecie co? Tu chyba weźmiemy tak, a włożymy to, bo nie wiem, czy będą mi dalej potrzebne jeszcze drobne. Tu miałam komunię Julci, ale komunia się już odbyła, także pieniążki już zostały wyciągnięte. Jeszcze dołożyłam i już jest pusta koperta. Teraz ubezpieczenie mieszkania 25 zł. To mamy 125, to zbieram około 300 zł. Ja płatność mam jakoś w styczniu. Czekajcie, 125 zł. Tu gdzieś wiem, że miałam piąteczkę. I tu będę pamiętała, że jest ta piątka. A gdzie jest ta piątka? No to gdzieś była. Co? Nie mam.
No wiecie co? Zaginęła czy wyleciała? No nic, dobra, momencik, bo musi mi tu wszystko grać. Zrobię na chwileczkę. No już jestem. Nie wiem, o co chodzi z tą piątką, ale dobra, mam piątkę, bo gdzieś chyba mi wypadła. Dobra, nieważne. To tutaj mamy tę piątkę stamtąd, nie? Musimy pamiętać, że tutaj, aha, to było, czyli musimy tu dać 20 i tę piątkę, a to musimy dać tę piątkę więcej, nie? Dobra. Ubezpieczenie na motor też mamy płatne w styczniu. Teraz płaciliśmy około 2500 zł. O, przepraszam za hałasy. I tutaj dajemy 130. To było 520, czyli to będzie 650. Nie wiem, czy będą mi potrzebne te drobiazgi. Dobra, zrobimy. Ale czemu tak? Jak tutaj było? To coś 100, 200, 300, 400, 50. Dobra, 520 było. To może weźmiemy tak. A teraz ma być 650. Czyli tu musimy włożyć 130, 400, 500. Dobra. I włożymy stówkę, nie? Będzie 650. 3, 4, 5. Dobra. Takie te koperty tak się brudzą od tych pisaków. Nie wiem, czy to w ogóle da się domyć. Dobra, na razie jest jak jest. Tu jest przechowywanie motoru. Ale czy tutaj coś dam? Bo to tutaj to w zasadzie później to składam raczej na ten przechowywanie motoru, bo to później dopiero się płaci po tym. Zostawiłam stówkę, bo to się dopiero później płaci. Ja wtedy będę odkładała sobie te 5 miesięcy może. Dobra, 20 zł mogę włożyć. 20. I tu będzie 120.
Bo to w momencie, kiedy przechowywanie motoru, znaczy jak zawozimy motor do przechowalni, w takich fortach, to dopiero po okresie przechowywania dopiero się płaci. Ja wtedy za ten okres tam sobie płacę, ale dobra, niech będzie. I wtedy dopiero zbieram, nie? I tu jest te 1800 z tych 100 kopert sobie tu przełożyłam na nadpłatę kredytu. Dobra, a tu jest Dawid. Tu było te 5 złotych. Tylko tak myślę. Dobra, wpiszemy na razie. Dzisiaj mamy 22. I wpiszemy. No dobra, na razie wpiszemy 205 miało być. Dobra, 205 niech będzie. 205 i to będzie 400, nie, 4450. Czyli te 200. Ale muszę 10 włożyć, nie? Bo tu piąteczkę stąd zabrałam, nie? Chyba tak dobrze myślę. Zaraz zobaczymy, bo już trochę zgłupiałam. Dobra, przeliczymy. 500, 600, 500, 700, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 9, 3, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 6, 3, 7, 3, 900. Co? 400 mi tu brakuje? 500, 700, 900. Będzie 1000. 2, 4, 6, 8, 2. 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 8, 3, 950. Gdzieś muszę te 500 zł mieć przełożone, bo tak wyciągałam z tego, z tego, z tego. Jak wyciągałam 500 na komunię, musi być gdzieś 500 więcej. No zobaczymy. Muszę sobie to przeliczyć, bo coś mi tu nie gra. W tym kredycie mamy tyle. Jest 1800. Muszę sobie to przeliczyć, bo gdzieś Gdzieś musiałam to przełożyć. No dobra, to 500 zł muszę pamiętać, że nie ma. I tu nadpłata kredytu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1190. Dobra. Tutaj włożymy stówkę. 1290. To jest nadpłata kredytu na laptop, który wzięliśmy dla Dawida. On kosztował tam niecałe 6000 chyba. I teraz spłacamy raty, bo są 0% jeszcze plus jedna rata była darmowa. To jest rata około 400 zł. Ta rata była jedna darmowa, czyli i tu możemy nadpłacić, ale sobie na razie zbieram. Dobra. No kurczę, tak mnie zastanawia, gdzie ja wsadziłam te 500 zł, ale najprawdopodobniej gdzieś musi być w tym segregatorze, bo ja przykładałam, wykładałam, jak do Julki szukam 500, to z jednego, z drugiego brałam i najprawdopodobniej nie przełożyłam dobrze. Później sobie przeliczę. Dobra, dzisiaj 22, już mi się tu kończy. I tu jest 50, to jest 450 na wakacje. Dobra, <clears throat> uprawniony cel 0,5 plus 50, 380. To tak jak już wcześniej mówiłam, ja tutaj po prostu wkładam to 50. Ja tak zbieram, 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 z tego nie wyciągam, znaczy z tego nie wyciągam zazwyczaj, ale no pieniądze są, tu już mam 3000. 3000 mam. Wiem, przypomniało mi się. Tu mam 3000 na koncie. Wiem, ja tam muszę włożyć ten zastępczy banknot, bo ja stąd wyciągnęłam 2000 złotych. Te tutaj wyciągnęłam sobie stąd, żeby nie wypłacać z konta. I wtedy miałam włożyć tutaj 2000 do niektórych kopert i wyciągnęłam 500 z Dawida. No to będzie się zgadzało. I jeszcze musiałam wyciągnąć 1500 skądś, z jakiegoś innego. Tu mam 380. No tu mamy, nie?
2, 3, 180. Zobaczymy, czy to będzie się zgadzało. Bo 500 na pewno wyciągnęłam, to czyli 500 jest od Dawida, muszę włożyć, mam to przelane na konto, bo z konta przelewam na konto oszczędnościowe 2000, a wyciągnęłam sobie tutaj z tych, żeby to powkładać te 500 zł. No, wakacji raczej nie ruszałam. Dobra, Boże Narodzenie 22 plus 60 to jest 2660. Jezu, 2640. Bo ja sobie tu patrzę 80 i sobie doliczyłam jeszcze 80. Może z Bożego Narodzenia wzięłam 2600 jeszcze, bo jeszcze 1500 gdzie szukamy, nie? 6, 8, 10, 2 na 4, na 6 na 8 na 2, 200, 2, 400, 2, 500, 2, 600. Czemu 30 mam? 2, 580, 2, 640. No coś mi się tu nie zgadza. 2, 4, 6, 8, 10, 2 na 4 na 6 na 2, 200, 2, 400, 2, 500. No, muszę tutaj to posprawdzać sobie jeszcze. Tu mi brakuje. Dobra, dycha. Tu na Wielkanoc 22 plus 40 będzie 1800. Weźmiemy 40. Ja potem, aha, bo ja położyłam 50. Dobra, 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 to położyłam 50, a nie 60. No, dobra. Gra. Widzicie, jak ja się mylę? To mamy 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 3 na 4 na 5 na 1600, 1700, 2, 4, 6, 8, 1800. Jeszcze gdzieś powinnam mieć minus 1500, bo powinnam tam włożyć właśnie te zastępcze, nie? Dobra. Tutaj od Julki zabrałam, żeby dołożyć do komunii. 22. I tu do Julci było plus 30, 890. Wiecie co? Tu z tej Wielkanocy miałam te dwudziestki.
2, 4, 6, 8, 10. I tu włożymy stówkę. Dobra, muszę te wszystkie sukcesywnie wpłacać na konto. I tu było 30. Dobra. Tu się zgadza, bo stąd raczej nie brałam, bo to na pewno wzięłam te 1500 jeszcze z takich, gdzie mam więcej gotówki. Tu też plus 30 to jest 1240. Wezmę, dam 40, a wyciągnę to i 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobra. Gra, no teraz mi się przypomniało właśnie, że wzięłam stąd te dwa, czyli gdzieś musi być mniej. I tu też jest plus 50, 1950. No też widzicie, urodziny jednak za każdym razem biorę z normalnego budżetu i tutaj to się zbiera. Nie zaszkodzi. 500, 700, 900, 1100, 1300, 500, 1700. Tu jest. Podejrzewam, że ze zdrowia może być wzięte. Zdrowie. I tutaj widzicie, tak też wkładam, wkładam i jest 3 820. Tu chyba będzie zabrane. 3 820. Pamiętajcie, że szukamy 1500. Tu mamy 3 500, 700. Dobra. Tu już te 3 też są na koncie. No kurczę, jeszcze gdzieś tysiak musi być awaryjny. To chyba z tego był brany. 25 i plus tu 50 to powinno być 2300. 2000 zabrałam, czyli musi być jeszcze 1500 gdzieś. Dobra. Czyli tu w tym awaryjnym powinno być 2300 i tu będzie, podejrzewam. Ale tu mamy 2 300. Ale tu chyba to wsadziłam już, a nie wsadziłam chyba tej 500 do Dawida. Nie wiem teraz. I tu musi być plus 50. Muszę sobie tamto przeliczyć, bo coś mi nie gra. I tu też 50.
700, 500, 700, 900, 1000, 1300, nie? Dobrze, 1300. No i teraz nie pamiętam, czy tutaj miałam te 2000, czy tylko było 1500, a te 500 powinnam tam wrzucić. Muszę sobie to ogarnąć. No bo nie zapisywałam tego, co wrzucałam. A tu jeszcze mam 20 zł. To te 20 zł mogę wrzucić. A tu wrzucę. 22 plus 20 to mamy i 3200. Ale muszę sobie jeszcze to wszystkie przeliczyć i sprawdzić na koncie, ile tam mam. Ale wiecie co, ja powiem, ja wiem, ile mam na koncie. Ja mam na koncie tego, z tego, co wpłaciłam, 8500. Czyli to by było 3. Tu są zastępcze? Nie. Tu nie, tu nie. Tu mamy 3. To było, nie? Te 3. Tak czy nie? Bo już zgłupiałam normalnie. 3. Tak, tu jest 3. Przepraszam, jestem smarkata. 3. Tu mam 5, 6. 6, 8. Tu nie ma. Przepraszam Was, że tak jakby robię zamieszanie, ale trochę mnie tak właśnie zastanawiało. Tam było 8, nie? I tu nigdzie nie mam, czyli te 500 będzie tutaj z tego. Dobra. Tylko nie włożyłam 500. Nie wiem dlaczego, ale to... No dobra. Nieważne. Mamy te dwa zrobione. Tutaj wiecie co? Czyli 1000 zł rozłożone. Tutaj te 1000, te 100 kopert, to tutaj mam te wyzwania, które miałam ukończone. Te wyzwania miałam ukończone i z tych wyzwań mam 126, 60, 190 zł.
I dołożę do kopert. Tu wcześniej miałam napisane, pamiętacie, ile za jaką kopertę. Teraz robię tak, że po prostu jaką mam gotówkę, taką wkładam i będzie dla mnie niespodzianka, ile oszczędziłam w tych 100 kopertach. I teraz tak, tu mam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, czyli 8 kopert zamazuję. O, jak jeszcze 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dobra. To było 20.05 plus 190, to jest 570. Dobra. I tutaj wkładamy tak jak leci. I tak stwierdziłam, że czy będę miała 50 czy dychę, to po prostu to będzie jedna koperta i będzie niespodzianka, ile tu uzbieram. Co tak raczej nie będę wkładać, bo one się tutaj tak kiepsko mieszczą. Dobra, i zobaczcie, już jest 30 koperta, o, 31. I to by było, jeżeli chodzi tutaj o ten segregator. Jeszcze wiecie co, mam gotówkę, bo ja wziąłam te 2000, czyli 2000, czyli jeszcze mi zostało, tam jeszcze miałam jakieś inne, co wypłaciłam, czyli mi zostało, tu mam jeszcze 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1158. I to chciałabym powkładać tutaj do tych kopert. I teraz tak, to są po prostu takie koperty, do których wkładam pieniądze, które, żeby płacić gotówką. Nie wypłacam wszystkiego, bo ja w większości płacę jednak kartą. No teraz tego to nie otworzę. Dobra, tu sobie położę, bo no to miałam marzec. No dobra. Tu włożymy może 400.
400 na słodycze. Może włożymy 50. Po prostu, bo ja w większości płacę kartą. Natomiast to, co nie zapłacę tutaj, co mi tutaj z tego nie wyjdzie, to po prostu wezmę i przełożę albo w oszczędności, albo w wyzwanie. Po prostu włożę tę gotówkę, bo i tak w większości płacę kartą, także dom. Tu też widzicie, muszę sobie zrobić te naklejki. 100 na zdrowie. Też wezmę, włożę stówkę. Jeszcze to jest marzec. Ostatnio w ogóle tu nie wkładałam gotówki, tylko płaciłam cały czas kartą na ubrania. I po prostu z tego albo zapłacę gotówką, albo i niezaplanowane. Na prezenty to już nie włożę, bo dobra. I na niezaplanowane. O, 200. 200. Dobra. Tutaj mam jeszcze takie koperty jak prąd i gaz. Tu mam 420 zł. Są takie w razie gdyby coś mi tam brakło, to sobie tutaj leżą. I tu na lotto mam 300, chociaż tak dawno już nic nie wysyłałam, że <laughs> no ale może wrócę. Dobrze, to by było wszystko. Przepraszam, ale naprawdę tak mi... A tu jeszcze mam 8 zł. No myślę, że to 8 zł to już włożę na razie tutaj. No i z tego po prostu to, co nie wydam, bo wydam gotówką, kartą, to po prostu to, co mi zostanie na koniec miesiąca, to rozdysponuję albo do wyzwań, albo do oszczędności. I to by było wszystko na ten moment. Film wyjdzie na pewno bardzo długi, za co Was przepraszam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że mnie oglądacie, że subskrybujecie, wspieracie. Bardzo Wam serdecznie za wszystko dziękuję. Pozdrawiam i życzę pięknych chwil. Pa!